Wiele emocji dostarczyły niedzielne mecze drugiej kolejki Wieruszowskiej Halowej Ligi Piłki Nożnej. Spotkania rozgrywane są w hali sportowej Gimnazjum nr 1 w Wieruszowie. Już w pierwszym meczu kibice na własne oczy, a piłkarze na własnej skórze przekonali się, jak w kilka minut można w halowej odmianie piłki nożnej odwrócić losy spotkania. M-Line prowadziło z Saganem już 3-0, by przegrać mecz 4-5.
Było wiadomo, że tam dużo młodsi chłopacy od nas grają, że tam kondycyjnie troszeczkę od nas lepiej będą wyglądali. No trochę nie powinniśmy jako taki w sumie doświadczony zespół tak łatwo tracić bramek. No, widocznie o tą jedną bramkę byli lepsi.
Jesteście i tak zaliczani do grona faworytów tutaj tej ligi.
Ja tak nie uważam, z tego co tutaj widzę, jacy chłopcy grają w poszczególnych drużynach. Myślę, że jeśli będziemy w pierwszej trójce, no to na pewno się tutaj możemy z tego cieszyć.
Po ubiegłotygodniowej porażce z Rytualem, tym razem w drużynie Sagana pojawiło się kilku nowych piłkarzy, znanych z występów w Ostrowskiej Halowej Lidze. To pokazuje, że drużyna ta będzie jednym z głównych kandydatów do końcowego triumfu, ale swoje aspiracje zgłasza także Rytual, który pokonał FC Polanki 2-0.
Był to ciężki mecz. Na początku było dużo problemów, ale jakoś się skończyło dla nas szczęśliwie.
Wszelkie atuty niezbędne do wygrania tegorocznych rozgrywek ma także FC Balanga, która odniosła drugie zwycięstwo. Tym razem piłkarze ze Słupi pokonali Łękę Opatowską 5-0. W innym meczu drugiej kolejki piłkarze z Białej wygrali 6-2 z Hetmanem Byczyną.